w Slenderinie.
W pierwszym odcineczku.
Pierwszy odcinek. Więc możemy zagrać.
AC, AC. Bo łatwo to jest.
Ace daję, bo bardzo trudne na pewno.
Dajesz na fulla?
Nie.
Żebyś miał przyjacieli na plecach, dawaj.
Chłop, ale ja to jeszcze w noc nagrywam, ty.
O kurwa. <laughs> Dobrze. No dawaj. Dawaj. Dawaj na fulla.
No.
O kurwa. On kop. Daj trochę głośniej. No daj trochę głośniej, żebym ja też słyszał.
Boże, to weź sobie słuchawkę i słuchaj.
Tyle. No dobra. No tyle daj i tyle.
Bo ja oglądam to w nocy. I na serio, ten dźwięk nie jest. Albo wyciszyć całkiem dźwięk, bo to kurde.
Nie wyciszaj.
Kurde, jeszcze tu babka chodziła, ja pierniczę. Slenderina. Cykam się trochę jej. O kurde. Ale ja nie wiem, o co tu chodzi.
Musisz zbierać te rzeczy. Przeszukiwać szafki, wszystko. Szafka.
No i po co mi gasisz?
O kurwa. On ma kopa ta gra. No daj głośniej, nie?
Ja pierniczę, ty głupia babo skończona. Uderzyła mnie, czy co jej było?
Nie, masz parę żyć. Nie patrz się do tyłu, bo ona cały czas za tobą chodzi.
A to jak ja mam się odwracać?
No teraz w pomieszczeniu to jest... Chyba, że gra nie będzie.
Jezu, jak mi teraz wyskoczy przed mordą, to ja bym się zesram normalnie.
Jumpscare.
Może nie wygląda jak zarąbiście, ale jest muzyka tutaj straszna.
O kurwa, ja cię cykam już trochę.
Mam jedną książkę, to książka jest.
I powiedz, że FNAFa czwórkę będziesz nagrywał.
No i jeszcze FNAFa będę nagrywał czwóreczkę.
Nie wiesz jeszcze jakiego, albo Sister Location.
No, nie wiem. O, jest druga.
O, może uda ci się to przejść.
Tak, prędzej ona mnie zaatakuje, a nie.
Już masz dwie książki masz.
Biegnij. Ale cykam się.
Daj głośniej o jeden stopień, bo coś tak słabo słyszę. Daj. Musisz klucz znaleźć do drzwi. O, otwórz tą szafkę. Dół przeszukaj szafki.
Nie ma.
Daj głośniej trochę.
Ale ja mam ciarki teraz po plecach.
Daj jeden głośniej.
Chłopie, ja mam ciarki po plecach, a ty chłopie jesteś sam.
Ty masz tak malutko ustawione. O kurwa, słychać to. Daj na pół.
Nie, ja mam ciarki po plecach, sobie sam to No to proszę, weź sobie słuchawkę posłuchać, okej?
A ja chcę jumpscary, żebyś się straszył. Disowski się bardziej święci na odcinkach, a ty się nie święcisz.
Ale Dizisowski jest... Kurde, co to jest? Co to jest? Co to jest?
Cicho bądź. Co się drzesz?
Co to jest za babsko mnie zaatakowało?
Slendrina. Sam tytuł mówi.
Tu są jakieś drzwi.
Byłeś tu czy nie? W łóżeczku zobacz, czy książki nie ma.
Nie mam. Nie chcę się obracać, bo może mi wyskoczyć przed mordą jakaś baba. I dopiero będzie.
3 książki masz już tak dobrze? Jeszcze 5.
O kurde mać!
Co to Gdanny, czy co to Slendrina?
To jest Slendrina.
Nie ma, jej znikło.
O ja piernicę.
Zamknij drzwi i powiedz spierdalaj.
Wypiernicę. Ja pierdzielę!
No co się tak drzesz?
Bo ciarki mnie obchodzą, kiedy ona podchodzi do mnie.
To jest najstraszniejsza część, powiem ci. Ja tutaj nie widzę, żebyś się bał.
Właśnie krzyczę, to jak mam się nie bać?
No to daj na fulla, żebyś...
Tu jest sister. Mam nadzieję, że jeszcze mnie nie widzi. Jeszcze 5 książek. I będę miał całe. Tu chyba byłem, nie wiem.
Byłeś tu czy nie?
To jest...
Zapamiętuj lokację.
To trzeba pamiętać wszystko. Ale tu jest taki labirynt, że nie wiadomo gdzie iść.
No bez kitu. Tu jeszcze nie byłeś.
O kurde! O kurde! Tam jakaś baba.
Cicho bądź.
To za mną idzie.
To Granny chyba. Zobacz co to, jak to wygląda.
O nie!
Zobacz jak to wygląda. Podejdź bliżej.
To jest Slendrina.
Nie.
Tak.
Podejdź bliżej.
Nie, bo zaraz będzie koniec gry i dopiero będzie.
A to jak to baba z pałą cię zaraz przyjdzie, załatwi? Schowaj się za drzwiami.
Ale się cykam i ja pierdzielę. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze to wygram. Idę tam. Nie ma jej chyba, znikła.
Bo tam chyba coraz bliżej zbliżasz się do książki. To ciebie nie przypuszcza.
Kacper, chcesz trochę posłuchać?
Daj głośniej na fulla.
Tam baba za mną chodzi.
No to daj głośniej na fulla.
Nie. Chcesz posłuchać?
Lisowski się bardziej święci dla widzów.
Nie.
Lisowski na fulla daje.
Nie, to weź sobie słuchawkę, zobaczyć, jaka muzyka jest. Coś chyba za mną idzie, ja pierniczę.
Dobra, to idź.
O kurde, co to jest? Co to jest? To na ręcach chodzi.
To chyba...
To na ręcach chodzi.
Ty to zwierzak babki. Pająk.
Kurde, co to jest? O kurde! Oła, gryzie, gryzie.
Cicho, bo...
Pomocy. O kurde! Ale ryja mają.
Babka krzywego majta piesu.
A, wypadł ty gówniana.
Ty, a wiesz, że to chyba jest babki pies? Bo to chyba za smyczy trzymała go?
Nie wiem. Na serio nie wiem, ale ja się boję tego pająka. Jeszcze ta baba mi tu chodzi.
Nie drzyj się tak.
O kurde, ja
Grane to jest.
się w ogóle boję tu chodzić.
Bo tam jeszcze i ten pies tam jest, chyba schodzi z tym psem. Z tym kajtkiem, co ci zaatakował.
O kur...
Na beczce to była książka, pamiętam. A ty ją zabrałeś? Szukaj. Ile filmów?
Ja pierdzielę, czemu to co chwilę tutaj stoi?
Bo to babka. Patrz, nie lubię się. Jeszcze za psa zobaczysz.
Muszę ją zgubić.
No, bez kitu.
Bo pewnie książki pilnuje. Kurde.
Ja nie wiem. Ja nie grałem w to jeszcze szczerze.
Ja pierdzielę, wypiernielę.
Bez kitu, ja w to nie grałem, kurwa.
Ty, ale bez kitu trochę to trochę straszne, że babka za mną jakaś chodzi.
No to cicho bądź. Nie znajdziesz tej książki, kurwa? Poszukaj kluczu.
Kurde, nie, ona mnie zagryzie.
Klucza poszukaj.
Babka, dogadajmy się. Nie, ja nie znajdę go.
Cicho. No. Chodź po pomieszczeniach.
Tu jakieś pomieszczenie, a nie, ja chyba w nim byłem.
Do tyłu.
Jest babka z psem!
Cicho bądź.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
No pies.
To ma pół... <laughs> Jak to wygląda? Widzicie to ludzie, jak to wygląda? Co to jest?
Ty...
<laughs> To jest żarłatnik biały. Tak jak z TikToka widziałam, żarłatnik biały.
Nie.
Amerykański.
Chłopie, ten gościu na ręcznym sobie leci w korytarzu.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra. Próbuję iść w bok bardziej. Baby już nie ma, przesłem.
Przeszukaj.
Co to jest? Jakiś... Można się tu postawić?
Kucnij.
Nie da się tu kucać właśnie.
Przeszukaj półki te.
Te półki...
Bo byś jeszcze coś zostawił może.
Nie ma.
No to idź, szukaj książki.
Zaraz babka mi przed mordą z psem wyjdzie, to dopiero będzie.
Czyli to będzie ilu minutowy odcinek?
Nie wiem.
20 ze Slendriny?
Na pewno tego chyba nie przejdę, nie ma szans.
Ale 20-minutowy robisz, bo tamty powiedział.
Ja pierdzielę!
No nie drzyj się już.
Ale mi wyskoczyła przed buzią.
Na FNAFie 4 będziesz się darł dopiero. Krzyczał w niebogłosy.
A, to gryzie!
Co?
To gryzie, to pies zauracy! To jest pies zauracy.
Cicho bądź. Ten pies to chodzi sobie na ręcznym. Chodzi i se wali.
A to babka zauraca.
Ten pies to chodzi na ręcznym jeden po korytarzu.
Muszę babkę zgubić. Zgubię go. Zgubiłem chyba.
Zaciąłem się znowu.
Słyszę ją.
Zapal światło.
Nie, bo ona może tu być.
Ona ciebie też może zobaczyć.
Cicho. Ja ją słyszę.
A to może za drzwiami stoi. Kto nie ryzykuje szampana nie pije.
Otworzyła drzwi, posła się. Zaraz psa tu przyprowadzi. Dopiero będzie.
Dobra, cicho.
Jakie cicho, chłopie. Mi wyskoczyła Slendrina z babką. Przed mordą.
Otwórz.
No halo, nie chce mi się otworzyć. Door is locked.
No to klucz.
Chcę klucz szukać, bo nie znajdę więcej książek.
Jeszcze 9 minut masz. O, w tym pomieszczeniu nie byłeś.
Nie byłem, bo nie otwierałem, ale byłem, bo są drzwi otwarte.
No, ale no nie otwiera się.
Zaraz mi znowu Slendrina skoczy. Ja pierdzielę, ale będzie. Nie chcę Slenderiny mieć przed okiem.
O!
Książka. Ale muzyka jest tu.
Jeszcze ma C4. Wytrzymaj. Z tym psem i z tą babką.
Ale cyk. Jezu, tu już nie byłem na pewno.
No to zobacz jeszcze, może to coś tam za stołem schowane. Książki.
Nie ma.
Poprzeszukaj wszystko dokładnie, żebyś nie musiał chodzić po tych samych lokacjach. Pamiętaj gdzie.
Babka! Babka idzie z psem. Ja mówiłem.
Jak się wystraszyłam.
Otwieraj to!
No bo ty, chłopie, aż podskoczyłeś. Ja się wystraszyłem, bo ty aż podskoczyłeś.
No właśnie. Bo kiedy mi...
Bo Johna w mojej bęce chuja.
Dobra, bez jaj, ale to jest trudne. Ja pierdzielę, wypiernicaj ty.
Cicho bądź. Nie się drzesz. Masz 4 książki.
Idę tędy. Może psa już nie ma.
No to możesz być ciszej trochę?
Nie, bo jestem bardzo przestraszony.
No to cicho bądź, może chacie jest przesunięta. A na ty zjedziesz, a nie ten pies, co chodzi po korytarzu.
O, klucz.
Klucz do drzwi masz.
Ok.
Tam będzie chyba książka w tym.
Zauraz biały. <laughs> Zauraz biały.
Dobra, cicho bądź. Mi się niesamowicie nacisnął.
O, jest. I tak nic nie było z tego. Ja pierdzielę, no. Co z wami jest, wy kurwy? Co z wami jest?
Coś jest?
Nie wiem. Nie wiem.
No słyszysz na słuchawkach, to jak nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Ja jestem cicho, wyłączyłem lampkę. Żeby mnie nie widzieli.
Latarka, nie lampkę.
No to lampkę czy latarkę. Okej.
Daj na fulla! Żeby te twoje emocje były jeszcze lepsze.
Jak ja już poskakuję ze strachu, o ty mówisz. Zdaj na fura. Jak ja poskakuję ze strachu.
Ja ale mordę masz skrzywioną. Jesteś mi się nie...
Ktoś ją tłuczkiem do ziemniaków nawalał po ryju.
Nowy klucz. Ja pierdzielę, no.
No cicho bądź.
Weź. No bo kurde, kiedy mi wyskakuje przed mordą, to mi się ciarki robią.
No.
Opony. A co ja z opon mogę zrobić?
Nie wiem, może to jest jakaś ukryty Quick Event, czy samochód tak jak ubrany.
Dobra, kolejny klucz muszę szukać, bo nie znajdę kolejnej książki.
Ja nie wiem. Ale Mancel, ja w to nie grałem, kurwa. Mnie się nie pytaj.
A tu można zapisać, bo ja nie przejdę chyba tego.
Nie idzie zapisać, bo to jest tak kolor.
Bo ja tego nie przejdę, mówię.
No to dlatego 20 minut odcinek.
Ja ale biegnie! <laughs>
Należy.
Jak to biegnie?
Cicho bądź.
Ale to zasuwa.
Jeszcze nogi ma sprawne. Mordę to taką skrzywioną, ale nogi to sprawne. Szybki jak chyba szybki. Zobacz, czy ci goni.
Ale ta muzyka mnie krępuje trochę, muszę powiedzieć.
Ty zobacz, czy ci goni ten kurde.
Cykam się. Oj, oj, oj. Ja chodzę chyba w kółko, muszę gdzieś pójść dalej.
No to pamiętaj.
No ja ten pies wypuści babka jakiegoś psa. Kurde, nie wiem.
Dobra, cicho bądź, bo piesek śpi.
Jakąś ewolucję przeszedł. Ja pierdzielę, se babkę mi było trzeba.
No zatkaj się, chłopie. Ty tak komentujesz, chłopie. No weź. No. Weź, chłopie.
Cicho.
Dalej ten pies leci.
Cicho. Ja się babkę słyszę. Słyszę, jak idzie.
Gdzie idzie? Do ciebie czy gdzie? Czy po psa?
Dobra, poszła.
Po psa chyba.
Nie, bo zgoniłem. Zgasiłem światło.
No to widzisz. Oblutowany. O! Zobacz. Mancel. Bobby. Ogóra patrzy. Ogórek 3-3.
Tu chyba się zrespawniłem, co nie?
Ja nie wiem, nie. Musisz znaleźć się 8 książek, pisze.
8.
To jakaś... Co to jest?
A, mapa.
Mapa.
Mapę masz.
Czyli tędy...
Wszystkie lokacje. Jesteś tutaj. Masz patrz ile lokacji do zbadania.
Czyli idziemy chyba tu wprost.
Masz jeszcze, chłopie, trochę minut.
Tu.
25 nagraj.
I tu, i tu, i tu, i tu. Tu chyba nie byłam, mi się wydaje.
Ja nie wiem.
Jak najbardziej. Ale to jest najgorzej, że ja nie mam jej odpalonej. Babka, bab. Jeszcze Zauras biały mnie gryzie.
Cicho.
O, ale to biegnie.
Cicho bądź. Do 20 minut to trwa. Jeszcze 2 minuty masz. Chyba że do 25 chcesz. I dzisiaj żadnego filmu już nie nagrywać. Chcesz 25 minut? Chyba klucz się świeci tam.
Zauras biały.
Znajdź coś, książkę czy coś w końcu.
Dobra, jestem. Gdzie? Dobra. Idę cały czas kątem.
I tutaj masz zakręt do następnej lokacji w prawo. Miałeś. Ty chodzisz chyba tymi samymi miejscami.
Gdzie teraz?
Tędy idź, bo tutaj jeszcze nie byłeś.
Wiem. No i babka musiała się pojawić.
Bo tam pewnie książki trzymają.
No ja ją... No jak ona mnie widzi w ciemności?
To ten pies chodzi, gryzie. Chyba ciebie coś bije.
Babka coś rozwala.
Albo ciebie bije, bo coś tak farbane się zrobi.
Nie, bo wcześniej mnie biła.
Albo to pies. Bo łapy się zrobiły. Chyba babka coś pilnuje tego, bo tam książki ma. Zobacz.
Ty, zgubiłem miejsce. Ja pierdzielę, jeszcze z tym psem wysła Slenderina.
To babka chyba.
Nie masz ładniejszego ryja, tylko potłuczony jak ziemniak.
Zobacz na mapę szybko i wyłączaj to.
Jak szybko, jak ten pies mnie goni. Dobra.
Dobra, idę za...
I skręt będzie chyba za babka.
Cicho, bądź ty. Jeszcze 5 minut masz nagrywania.
Dor. Tu byłem, ale wolę sprawdzić, bo zawsze nie wiadomo. Ja pierdzielę, spiernicaj ty Slenderino jedna.
Nie znajdę tego normalnie. I się cykam własnej Slenderiny.
Dostałeś mapę, to wiesz, gdzie byłeś już przynajmniej. Tutaj to oblutowałeś.
No tu już byłem, tu też byłem. Czyli zostaje mi chyba tu pójść. Albo tu. Na sam koniec.
Oni nie widzą, gdzie ty to pokazujesz.
Ale to jest chyba początek, wiem. Czy nie widzą.
Początek ulańcu to tutaj jest, bo piszę. Tam się zrespiłeś.
No to tutaj idę. Wracam się.
Jeszcze 4 minuty.
I tak tego nie wygram. W sumie. Chyba że znajdę na szybkiego, ale wątpię, bo kurde,
Chyba że cięcie zrobisz i poszukasz książki poza cięciem, co?
nie wiem.
Cięcie robisz? Cięcie ci... No to powiedz, że cięcie zrobisz.
Robię cięcie.
Że
Niestety nie udało mi się.
Powiedz, co cię zabiło.
Pies mnie jakiś zaatakował i Slenderina, kurde. I nie dałem rady.
Powiedz, że jutro czwórkę FNAFa nagrasz.
I jutro czwórkę nagram FNAFa.
I jeszcze Fortnite'a.
No i może Fortnite'a nagram.
Nie jutro, ale kiedyś nagrasz.
No.
No to zakończy.
No to zakończymy ten odcinek. Spotkamy się w kolejnym.